Piąta kolejka z Arturem. Już dzisiaj musieliśmy jeden odcinek ominąć, żeby wyrównać to, co będziemy typowali, czyli dzisiaj będziemy, znaczy Artur będzie typował piątą kolejkę. Poprzednio typowaliśmy, typował Artur trzecią kolejkę i od tego zaczniemy dzisiejsze nasze spotkanie.
Tak, witam.
Z przykrością, Artur, muszę stwierdzić, że znowu przegrałeś.
No patrzę na twoje statystyki, widzę siedem na osiem, więc no niestety, gdzieś tam jest przegrana kolejna.
No, zawsze przegrana. Jeden zbrakło, ale no, w dużym skrócie. Tychy wygrały z Katowicami, trafiłeś, Łańcut wygrał z Rzeszowem, Poznań pokonał Leszno, Wrocław W K K wygrało z Opolem, Polonia Warszawa z Białystokiem, Bydgoszcz pokonała Inowrocław, decka Pelplin nie pokonała Starogardu Gdańskiego, tutaj właśnie był ten twój błąd. I Spójnia Stargard wygrała z Kotwicą Port Morski Kołobrzeg. Mecz derbowy, Artur. Co byś powiedział?
No co, przykro, że nam się nie udało tego meczu wygrać. Pojechaliśmy skoncentrowani, skupieni na tym, że wygramy. No postawiliśmy się bardzo drużynie ze Starogardu, różnica pięciu punktów, mecz cały czas na styku, mecz cały czas wyrównany, decydowało jedno, dwa posiadania w końcówce spotkania. Ja jestem zadowolony z takiego występu. Nie było tego blamażu, byliśmy wspierani przez kibiców z Pelplina, którzy po meczu jakby pozytywnie odnieśli się też do naszego wyniku i do naszej gry. Widzieli tę ambicję, tę chęć zwycięstwa, pomysły trenera na to, aby ten mecz był dla nas wygrany. No mówię, zabrakło gdzieś tam detali, jednej, dwu, jednych, dwóch posiadań, nietrafionego rzutu, straty na połowie boiska i spowodowało to, że jednak te minus pięć. No co mogę, no, na usprawiedliwienie, no na razie jesteśmy jedyną drużyną, która przegrała ze Starogardem tak niskim wynikiem, a Starogard, patrząc na to, co budował, wzmocniony jeszcze Sebastianem Kowalczykiem przed samym meczem derbowym z Ekstraklasy, zbudował bardzo mocny, mocny zespół i myślę, że będzie bardzo dużo wygrywał w tej lidze.
Czwarta kolejka. Tak jak nie udało się wygrać w Starogardzie Gdańskim, co byłoby pierwszym derbowym zwycięstwem na wyjeździe, tak w czwartej kolejce mierzyliśmy się, decka Pelplin mierzyła się z Kotwicą Port Morski Kołobrzeg.
Na wyjeździe.
To wiem, że bardzo mocno tobie ten mecz leżał na sercu, jakby ta rywalizacja z Kołobrzegiem tobie bardzo mocno leżała na sercu.
Tak, tak, jak przed, jak przed każdym sezonem gdzieś tam rywalizowałem, rywalizujemy z drużyną z Kołobrzegu i zawsze co sezon gdzieś tam drużynie w szatni mówiłem, że ode mnie będzie dodatk- będzie premia za wygraną z meczu z Kołobrzegiem.
Dlaczego?
Nigdy nie udało mi się tego zrealizować. W tym sezonie cała drużyna zagrała rewelacyjny mecz, zagraliśmy fantastyczne zawody, grając też bez Damiana Durskiego, byliśmy delikatnie osłabieni, ale naprawdę drużyna zagrała super mecz i udało się pierwszy raz historycznie pokonać drużynę z Kołobrzegu, więc tak jak trener powiedział na konferencji prasowej, mobilizacja z mojej strony była i ona została też zrealizowana zaraz po tym meczu.
Tak już powiem, tak już tak zacząłeś mówić o tej mobilizacji, to no już teraz musisz uchylić rąbka tajemnicy i zdradzić, o co, o co to chodziło.
No mamy zasadę, że no to jest to skrzynka Coca-Coli Zero. Trener najbardziej lubi Coca-Colę Zero, więc gracze też tą Coca-Colę Zero lubią.
No dobra, nam się udało z Kołobrzegiem. Kolejny mecz czwartej kolejki, który, który warto gdzieś wspomnieć, to kolejna wygrana S K S-u z Tychami, stawiająca S K S na bilansie cztery zero, który jak tu jest, jest odnotowywane wszędzie, jest to jeden z ich najlepszych startów w sezonie.
Tak, mecz odbył się w poniedziałek, pojechaliśmy z trenerem i kilku naszych graczy też pojechało na to spotkanie, z uwagi też na to, że najbliższym naszym rywalem będą Tychy, więc mogliśmy tutaj na żywo zobaczyć drużynę z Tychów. No Starogard zwyciężył dzięki no jakby dla nich idealnej trzeciej kwarcie, dwadzieścia trzy do siedmiu. Wygrali tę kwartę i tam już drużyna z Tychów, chociaż prowadziła, z tego chyba co pamiętam, dokładnie jedenastoma punktami do, po dwóch kwartach, poniosła tutaj porażkę i Starogard pokazał e, swoją siłę.
Tak.
No tutaj duet podkoszowy moim zdaniem, pewnie nie tylko moim, ale wielu innych. Najlepszy e, duet podkoszowy, czyli Mateusz Bartosz i Damian Jeszke, e, zrobili różnicę i nawet bez obcokrajowca, który już nie wystąpił chyba w drugiej, trzeciej, czwartej kwarcie, drużyna S K S-u tutaj odniosła przekonujące zwycięstwo i no może za wysokie jak na wyrównany też po części to ten mecz, no ale czternaście punktów jednak tutaj pokazuje siłę drużyny ze Starogardu. No już co lepszy mecz też już rozegrał Sebastian Kowalczyk, który będzie niewątpliwie dużym wzmocnieniem tej drużyny.
Pierwsza połowa właśnie, tak jak mówiłeś, jedenaście punktów do, do przewagi. W drugiej połowie chyba zadziało się wszystko to, co miało się dla Starogardu zadziać, bo dwadzieścia trzy do siedmiu i dwadzieścia siedem do osiemnastu, trzecia i czwarta kwarta to był trudny moment dla G K S-u.
Tak, zdecydowanie. No, no Mateusz Bartosz zagrał tutaj jak profesor. Jedną z ostatnich akcji zakończył też rzutem trzypunktowym. Naprawdę. Widać, że robi różnicę na poziomie pierwszej ligi.
Czwarta kolejka i spotkanie Białegostoku z Inowrocławiem. Tutaj też y, oba zespoły w tym momencie bez wygranej.
W tym ten Inowrocław, który można popatrzeć, że tej wygranej bardzo, bardzo mocno potrzebował.
Na pewno, no patrząc na wpisy na portalach wszelakich drużyny z Inowrocławia, było widać, że już jest tam bardzo duże ciśnienie i dążenie do tej pierwszej wygranej. No, drużyna tutaj z Inowrocławia wygrała też chyba około dwudziestu punktów, jakoś się skończyło i ma to pierwszą swoją wygraną, chociaż myślę, że ten test taki naprawdę będą mieli w najbliższej kolejce u siebie meczem z Poznaniem. Zobaczymy, czy wraca tam wszystko na swoje tory, takie jak zapowiadano w Inowrocławiu, czy gdzieś tam jest jednak ten kryzys i no bo jednak wygrana nad Żubrami no, powinna być, więc nie jest to żadna niespodzianka, powinna ona się wydarzyć i tak też zrealizowali swoje założenia.
Mówisz, wygrana z Żubrami nie była, nie powinna się wydarzyć. Wcześniej Inowrocław mierzył się z Łodzią, mierzył się z Opolem, mierzył się z Bydgoszczą. To faktycznie e, myślę sobie, że tutaj ta Bydgoszcz, no, zresztą patrząc po wyniku, bardzo mocno poza zasięgiem, bo tam, mówiąc kolokwialnie, było lanie. E, ale z Opolem osiem punktów, z Łodzią tutaj już było dwadzieścia punktów.
No myślę, że tutaj dla kibiców najbardziej chyba bolące derby, tak? Czyli minus czterdzieści pięć na własnym parkiecie z drużyną z Bydgoszczy to zabolało, myślę, że tam wszystkich. No jednak mecze derbowe zawsze są bardzo zacięte i gdzieś te drużyny rywalizują na tyle, ile mogą, a tutaj no jednak zdarzyło się te czterdzieści pięć punktów różnicy. Jednak bardzo dużo.
Dół tabeli. Żubry Abakus Okno Białystok szesnaste miejsce, Miners Katowice siedemnaste miejsce. Dwóch Beniaminków, na razie bez zwycięstwa. Żubry do tej pory walczyły z Łańcutem, walczyły z drugim Beniaminkiem, z Lesznem, walczyły z Polonią Warszawa i wspomnianym zespołem Dino Wrocławia. Przed nimi teraz W K K i P G S Spójnia Stargard Kotwica.
No myślę, że z tych drużyn Minersi, Żubry pierwszą wygrana będzie w ich bezpośrednim spotkaniu, jeżeli nie wiem, czy chyba w grudniu gdzieś tam chyba się spotykają, więc myślę, że to dla tych zespołów przed świętami, no to na święta będą miały, któryś z tych zespołów będzie miał pierwszą wygraną.
Przed świętami.
No jednak w tej chwili odstają, tak? Odstają tutaj od poziomu pierwszej ligi. Widać różnicę punktową. No Żubry w ostatnim spotkaniu jeden trzydzieści dwa za trzy na własnym parkiecie. No to jest no, trzy procent chyba, tak? Jeżeli się nie mylę, trzy procent w rzutach za trzy punkty i to jeszcze trafia trójkę. Jeden z najmłodszych graczy, czyli Szpakowski. No tak rzucając z taką skutecznością, no oni ciężko będzie im jakąkolwiek wygraną.
jeden trzydzieści dwa, tak, trzy procent.
Mhm.
Ale co jeszcze można z czwartej kolejki wziąć i przypomnieć, to mecz Polonii Warszawa z Eneą Basket Poznań.
Finalnie wygrany przez warszawiaków, chociaż tak to nie wyglądało od samego początku. No i kolejny występ Jalena Salingera.
Gdybym typował czwartą kolejkę, to na pewno tutaj bym miał błąd, bo bym typował z wygraną drużyny z Poznania. Salinger trzydzieści siedem punktów, chyba w tej chwili najlepszy strzelec pierwszej ligi, ponad trzydzieści jeden punktów, wzrost sto siedemdziesiąt osiem centymetrów. Czekamy.
sto siedemdziesiąt osiem.
sto siedemdziesiąt? Nie.
sto siedemdziesiąt osiem.
Tak, sto siedemdziesiąt osiem. Czekamy na niego w Pelplinie w listopadzie. Te drużyny spotkają się. Mam nadzieję, że właśnie tutaj będziemy drużyną, która zatrzyma Salingera, że nie będzie poprawiał swoich tych statystyk. No jest to jakby naprawdę w tej chwili wyróżniający się zawodnik pod względem zdobytych punktów, to na pewno.
Gotowy?
I mający jakby największy wpływ na drużynę i rzucający całej drużyny najwięcej punktów.
To jak już mówisz o tych najlepiej punktujących, Jaden Salinger trzydzieści jeden i trzy dziesiąte punktu na mecz, Jaden Coke dwadzieścia pięć punktów na mecz, Aleksander Antypow dwadzieścia trzy i trzy dziesiąte punktów na mecz, Kuba Kobel dwadzieścia jeden punktów i Szymon Ryżyk dziewiętnaście i osiem dziesiątych punktu na mecz. Także to jest, no...
Tak, nasz Jaden jakby na razie przez ligę niedoceniany. No, były cztery typowania najlepszej piątki. W żadnym typowaniu jakby Polska Liga go nie wytypowała. Rozumiem przegrany mecz, no bo gdzieś tam jest chyba zasada, że mają być ty- tylko typowani z drużyn wygranych, ale czemu w tej kolejce na przykład czwartej, ja wiem, że tu promuję naszego gracza, ale czemu w tej kolejce Jadena nie było w pierwszej piątce? Bardzo duże zaskoczenie.
Wdałem się w krótką dyskusję gdzieś właśnie na, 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 na Facebooku a propos tego. Padł argument, że wybierani są zawodnicy po pozycjach, gdzie został wybrany
To chyba dwóch, dwie jedynki były, jeżeli się nie mylę, wybrane. No.
Matrys Kimbrough i został wybrany, teraz mi wypadło z głowy, kto tam jeszcze został wybrany?
Salinger.
Matrys, tak, i Salinger.
Salinger wybrany.
I Salinger został wybrany.
No też zabrakło Mateusza Kaszowskiego, który też załóżmy bardzo super mecz rozegrał w drużynie z Łańcuta, też otarł się o triple-double, zabrakło mu jednej zbiórki. Więc no nie wiem, no gdzieś tam jest jakiś fach, jest, są fachowcy, którzy wybierają. O.
Salinger został wybrany, Matrys Kimbrough, Wojciech Czerlonko, Patryk Kendel, Mateusz Bartosz.
Mhm.
I wracając jeszcze właśnie, gdzieś tam padło hasło, że z każdej pozycji są wybierani, także Salinger, Kimbrough, wszyscy oboje na jedynce, także ten argument mnie niestety nie przekonuje.
No zgadza się, no zgadza się.
Wiadomo, że obydwoje mogą zagrać i tu, i tu, niemniej, no jeżeli mamy wybierać faktycznie, czy Kimbrough jest rozgrywającym i Salinger, no to myślę, że tutaj odpowiedź jest jednoznaczna.
Mhm, zgadza się, no, no mówię, no gdzieś tam jest to typowa-, znaczy typowanie, gdzieś tam ktoś wybiera te piątki.
No cieszmy się, że jest taki też takie typowanie, że to pojawia się najlepsza piątka.
Tak, bo to, to
Jest jakby nowum teraz, że jest to tak na bieżąco, że jest to tak od razu szybko, jest to na pewno fajna sprawa też dla kibiców i że to się od razu pojawia.
też, żeby dodać in plus temu wszystkiemu, pojawiają się zaraz wyniki meczów, które się zakończyły.
Tak, zdecydowanie. No, widać bardzo, bardzo tam postęp i jest to zdecydowanie szybko, fajnie też przedstawione.
Jesteś gotowy?
Na typowanie piątej? No tak, tak. Gdzieś tam sobie już ją wytypowałem.
To już wytypowałeś sobie. <laughs> Zobaczymy. Leszno, Katowice.
No, wygrana Leszno, tak? Dwóch Beniaminków, ale stawiam na Leszno.
Spójnia Stargard, Politechnika Opolska.
Dzisiaj przeczytaliśmy o wzmocnieniu drużynie Spójni Stargard, tak, na miejsce kontuzjowanego Wadowskiego.
Tak, właśnie.
Na tę chwilę wchodzi Francis Hahn. Też grał w Ekstraklasie, grał kiedyś w Górniku Wałbrzych, w Spójni Stargard.
W Górniku tam grał, a później, później wyjechał.
Później wyjechał. No bo on chyba gra w tej lidze jakiejś tam portorykańskiej, której się tam nakładają terminarze na...
Tam był chyba moment nawet, że on był na meczach, a nikt nie chciał, że tak powiem, nim grać, bo
Żeby już... No, ale w każdym razie teraz wzmacnia drużynę, yy, drużynę Spójni. Jest tam gdzieś napisane, że jest to transfer medyczny, że zastępuje tylko Wadowskiego, no ale zobaczymy, jak to będzie tam wyglądało. Patrząc też na kontuzję w drużynie Spójni, no tam jest, wiemy, że jest kontuzjowany Jarosław Mokros, jest Koski kontuzjowany, więc zobaczymy, w jakim oni wystąpią składzie w najbliższym meczu, ale jednak w tym spotkaniu typuję na wygraną Spójni.
wygrana Spójnia. Ja jeszcze wrócę szybko do meczu Leszna z Katowicami, bo tam pewnie duże wydarzenie się szykuje. Kamil Hanas kończy sportową karierę, więc dziesiątego października o godzinie dziewiętnastej będzie można zobaczyć Kamila ostatni raz w akcji.
A, tak, no, tak jest. Tak, zdecydowanie. Czytałem wczoraj jego wypowiedź, właśnie pożegnanie, że to będzie jego pożegnalny mecz, wraca do swojej strefy Hanasa i do jeszcze innych programów, które tam współ, tak, które współtworzy.
Basketu Hanasa.
No i też napisał, że robi miejsce jakby dla nowego gracza, który ma się pojawić w Lesznie. Nie, nie napisał, czy to Polak, czy to napisał Polak, może obcokrajowiec, więc tak, że na pewno będzie gdzieś jakaś zmiana i w Leszno zostanie wzmocnione.
Czyli tu jeszcze też szykuje się wzmocnienie. Mm, Okej, G K S Tychy, D K Pelplin.
Jedziemy z nastawieniem po wygraną, tak jak na każdy nasz mecz. Patrzyliśmy, oglądaliśmy wnikliwie za o godzinie, a dzisiaj czwartek.
Czwartek.
Czwartek. Też w czwartek o godzinie też osiemnastej będziemy mieli wideo. Przed tym meczem mieliśmy, to już jest po osiemnastej.
To już mieliśmy. Po osiemnastej.
To już mieliśmy wideo i na pewno jesteśmy przygotowani na wszelkie zagrywki trenera Jagiełki. No, hala specyficzna, kosze spuszczane, czyli te wypuszczane z mm, konstrukcji i na pewno ona będzie jakby wspomagała gospodarzy, ale dwa ostatnie nasze mecze wygraliśmy z trenerem Kaszowskim chyba jednym punktem i z trenerem Rafałem też wygraliśmy jednym punktem w Tychach, więc jedziemy tam z dużą nadzieją, że odniesiemy wygraną.
Nie zawahasz się.
Nie, nie, tutaj dwójka i na pewno D K Pelplin.
Kotwica Port, Port Morski Kołobrzeg, L K S Kulpak Łódź.
Dwie drużyny podrażnione po tej kolejce. L K S przegrał u siebie, Kotwica przegrała w Pelplinie. Kotwica zaczęła jeden dwa, no, patrząc na ten ich mocny roster, więc czas, żeby wygrali i Kotwica tutaj w meczu domowym, który będzie też ich jakby pierwszym meczem w tym sezonie na własnej hali, gdzie na pewno przed własną publicznością będą chcieli się przedstawić i wygrać.
Ja tutaj tak wyjątkowo sobie skontruję cię, bo ja myślę, że tutaj Łódź e, jednak zrobi niespodziankę w Kołobrzegu.
Aha, okej.
Inowrocław i Enea Basket Poznań.
Mm, tak, Inowrocław wraca na własny parkiet po wygranej.
Inowrocław wraca na... Oby nie był śliski.
Mm, nie, chyba już nie. A Poznań jest po porażce, więc Poznań większą siłę tutaj dysponuje i wygra na parkiecie w Inowrocławiu Poznań.
Czy po tamtej rozmowie trener Łuszczewski do ciebie dzwonił?
Nie, boję się, jak zadzwoni.
No teraz już na pewno, jak jeszcze typujesz przeciwko niemu, to już na pewno.
Przeciwko, tak.
W K K Active Hotel Wrocław, Żubry Abakus, Okna Białystok.
No jak żubry będą rzucały tak jak rzucają, czyli jeden trzydzieści dwa, to nie mają szans tam w tym W K K.
A może będą lepiej rzucali.
Nie, ale jednak W K K. Postawię tutaj, że W K K na własnym parkiecie odniesie wygraną.
K K S Polonia Warszawa, Optim Energia Polska Resovia.
Patrząc na ostatnie występy Polonii, jestem coraz bardziej jakby na plus dla Polonii i uważam, że ten, ta drużyna będzie biła się o te play-offy i musi taki mecz u siebie wygrać. Jeżeli ma walczyć o te play-offy, to drużynę Resovii musi pokonać. Resovia zaczęła od jeden trzy, chociaż źle nie wygląda w tych wszystkich jakby do tej pory meczach, no ale Polonia, własny parkiet i ten Salinger, którego my dopiero zatrzymamy, więc tutaj wygra Polonia.
On czeka na, nasz, na nasze spotkanie wtedy.
Tak, czeka na nasze.
Okay, dobra.
No.
Solvera Sokół Łańcut, S K S Fulimpex Starogard Gdański.
Mm, trener Dariusz będzie niepocieszony, bo postawię tutaj na S K S, tak? Postawię, że wygra drużyna Starogardu i zacznie sezon od pięć zero. Mm, na tę chwilę sezonu, mówię o tej chwili sezonu, wyglądają zdecydowanie od drużyny z Łańcuta. Chyba że no, Łańcut zagra rewelacyjny mecz u siebie, yy, gdzieś wyjdzie z tych kontuzji, z tych nieobecności graczy, bo oni też chyba nie zagrali żadnego spotkania jakby w pełnym zestawieniu. Ciągle gdzieś tam, jak nie ma Filipa Zegzuły, to nie ma Czempiela, jak nie ma Czem-, jak oni są, to nie ma Milanowicza, więc są tam jakby, nie ma Itricha, więc ciągle, ciągle tam się coś dzieje. No i myślę, że wygra tam Starogard.
Tutaj znowu w kontrze będę, bo ostatni mecz Łańcuta ze Starogardem Gdańskim, trenera Kaszowskiego, przypomnę, zakończył się zwycięstwem, co prawda okupione kontuzją trenera.
Tak, wysoka wygrana. Łańcuta to bardzo wysoko.
E, tak.
A to mówisz o meczu w Starogardzie, tak. Ale w rewanżu...
No ostatni mecz trenera Kaszowskiego z Starogardem.
Tak, tak. I...
Więc myślę, że trener Kaszowski będzie chciał to powtórzyć, tylko mam nadzieję, że tym razem bez tej kontuzji, bo to lepiej, żeby już ta noga w pełni była sprawna.
Nie, no na pewno. Bez kontuzji.
E, więc tutaj zostały.
Dwa razy wygrali w tamtym roku ze Starogardem. U siebie i na wyjeździe.
Więc, tu, więc tutaj ja zostanę w kontrze. Ja tutaj mówię, że Łańcut i Artur, myślę, że tymi dwoma typami ty będziesz miał sześć na osiem.
Przegram. sześć na osiem. Nie, będzie. O, tym razem będzie osiem na osiem.
Dobra, mamy skończone. Mamy piątą kolejkę wytypowaną. E, czwartą, jak tak jak mówiłem na początku, ominęliśmy, żeby wyrównać numer odcinka z numerem kolejki, żeby wszystko było dobrze.
Mhm.
My czekamy na wyniki naszych graczy, naszej drużyny z tych, które odbędzie się w sobotę o godzinie osiemnastej. Także serdecznie zapraszamy. Emocje T V można oglądać. Ja jeszcze na koniec tylko chciałem jedną małą rzecz, którą, którą usłyszałem podczas oglądania meczu, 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 meczu z Łańcutem w poprzedniej kolejce. Jeżeli mówimy L K S Kulpak Łódź, jeżeli mówimy na przykład K S K Kemetika, jeżeli mówimy W K K Active, to mówmy też Miners Katowice, nie mówmy Miners.
A już chyba zmieniłem, już mówię Miners.
Nie, ty mówię, nie, nie mówię do tobie, ty nie mówiłeś, ale w wielu, wielu tutaj, wielu tutaj mediach jest właśnie słyszalne Miners Katowice.
Aha, mówię, bo w pierwszym naszym spotkaniu powiedziałem w Miners, tak, zgadza się.
No to nie są minersi, to nie są żadne lemingi, tylko to są minersi.
Tylko Miners.
No, wywodzi się to z Katowic, z górnictwa, także to bardzo dość jasne.
Miners. Tak, no. Będzie. Myślę, że będzie też o nich głośno przy ich pierwszej wygranej w tym sezonie.
Wtedy przestaniemy mówić minersi.
Tak, wtedy już wszyscy będą wiedzieli, że to są Minersi.
Ja bym wolał, żebyśmy już nie mówili minersi, bo my już też w pewnym momencie musieliśmy film zrobić o tym, żeby mówić decka.
Tak, a nie decka i...
Także tutaj moja mała prośba, Miners Katowice. Dziękujemy pięknie. Artur Patyk, Tomasz Kolos.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w następnej kolejce.
Do, do zobaczenia.